Temat istnienia Herobrine'a, czyli tajemniczej postaci, jest fascynujący i budzi wiele kontrowersji wśród społeczności graczy. Herobrine to postać, która według niektórych relacji miała pojawić się w grze, choć twórcy, czyli firma Mojang, oficjalnie odrzucili istnienie Herobrine'a i uważają go za postać mityczną. Wiele graczy jednak twierdzi, że jest inaczej i zamieszcza w sieci filmiki z rzekomymi dowodami o istnieniu tej anomalii. Co w ogóle o tym wszystkim myśleć? Pierwszym argumentem za istnieniem Herobrine'a są liczne relacje i doniesienia od graczy, którzy twierdzą, że napotkali tą tajemniczą postać w grze. Istnieje wiele opowieści na forach internetowych i mediach społecznościowych, które opisują ich spotkania z Herobrine'em. Gracze donoszą o tajemniczych znakach i budowlach, które miałyby być rzekomo jego dziełem. Dodatkowo istnieją nagrania wideo, na których rzekomo widać tego moba w grze, co zdaje się potwierdzić jego istnienie. Z drugiej strony twórcy gry Minecraft, w tym Markus Persson, znany jako Notch, oraz Mojang, wielokrotnie zapewniali, że Herobrine nie istnieje. Twierdzą, że wszelkie informacje na ten temat są wynikiem dezinformacji lub nieporozumień wśród innych graczy. Kim według Ciebie tak naprawdę jest Herobrine z Minecrafta?
Jest o nim, wiesz, dużo teorii, nie? Ale nie można powiedzieć, kim on jest, bo nie wiemy nawet, czy on istnieje. Jak istnieje, to nie wiemy też, czy Mojang go wprowadził, czy na przykład jest błędem, no bo nikt nie ma nic udowodnionego, że on istnieje. Bo jedni wierzą, a jedni nie. I na przykład często się go albo przywołuje budowaniem totemu, ale to się robiło na takich starych wersjach, że nawet nie wiadomo, czy to by działało dalej, ale no ciekawe, skąd się wzięły na przykład te totemy, skąd ktoś wpadł na pomysł, żeby po prostu postawić netherrack blok złota i na przykład głowę Steve'a, nie?
Odrzucenie Herobrine'a jako postaci w grze może być argumentem za jego nieistnieniem, ponieważ sami twórcy zaprzeczają, że jest on w grze. Jednak warto zastanowić się, czy możliwe jest, że Herobrine istniał przez krótki okres czasu, a następnie został usunięty przez deweloperów Minecrafta. Istnieje wiele dowodów na to, że w poprzednich wersjach gry były elementy, które można by było przypisać pod Herobrine'a, takie jak na przykład jakieś dziwne znaki na murach czy ślady działalności tej postaci, jak na przykład długie, rozkopane tunele. Co słyszałeś o zachowaniu Herobrine'a?
Kilka razy widziałem, że ludziom na przykład się pojawiał, to stał w miejscu, nie? I wpatrywał się, ale to takie nowsze filmy już są, a za czasów na przykład tak 2014 do 17 to sam się chciałem trochę o nim dowiadywać, no bo kto nie chciał, ale trafiłem na filmy, gdzie na przykład Herobrine śledził cię po prostu do domu i wszędzie i pisał na czacie normalnie, że wiesz, żebyś nie wychodził ze świata, bo Wkradnie ci się do komputera, czy coś, czy umrzesz.
<laughs>
Takie, no.
Też to widziałem. Wiesz, no tak jak mówisz, ciężko w to uwierzyć, że pisze ci na czacie Herobrine, wiesz, widziałem stary filmik, na którym Herobrine jest prezentowany jako mod, to będzie pokazane w tym filmie. I generalnie wyglądało to w miarę przekonująco, aczkolwiek gościu nie pokazał dowodów na to, że to jest legitne w 100%. Samo to może sugerować, że był kiedyś częścią Minecrafta, ale został usunięty z jakiegoś powodu. Jeżeli wierzyć autorowi, to film, który widzicie na ekranie, potwierdza to. Wchodzi na świat pod pretekstem nagrania zwykłego survivala, po czym po chwili znajduje Herobrine'a.
Ej? Ej? Odkryłem Herobrine'a, nie no, jestem w szoku. Nie, no co jaja chyba ze mnie Minecraft robi. Ej, ej, ej. <laughs> Znalazłem Herobrine'a, nie wierzę. A przecież wszyscy mówią, że nie ma i tak dalej, i tak dalej. To jest zwykły mob, bo jak wciśniecie jeszcze tak przed 1.7.3, bo pamiętam, że w 1.7.3 usunęli tą funkcję, że niki... Jakie niki? Jakby te niki, nazwy ID mobów. Właśnie o to mi chodzi, że zniknęły po aktualizacji 1.7 bety.
Nad głową postać ma nick składający się z cyferek, ponieważ moby właśnie wtedy takie posiadały. To pokazuje, że Herobrine był mobem, takim jak na przykład Creeper czy zombie. O ile oczywiście w ogóle istniał. A miałeś w ogóle kiedyś jakieś doświadczenie z Herobrine'em w Minecrafcie?
No. Wiesz, kiedyś każdy miał, szczególnie jak ktoś zaczynał grać na przykład tak 2014 do 2017, myślę, że wtedy dużo się mówiło o Herobrine, ale sam jak jakieś filmy znajdowałem, to wiesz, to się tak zastanawiałem, czy nie budować jakiegoś totemu albo nie pobierać jakichś modów, ale bałem się takich rzeczy jak na przykład, wiesz, zbuduję totem z Netherracku, on mi zaraz napisze na czacie, że mi zabije rodzinę. Ale jeden właśnie film był taki, że wiesz, gość normalnie przywołał Herobrine'a i pod koniec było 30 sekund czarnego ekranu i ludzie w komentarzach pisali, żeby go nie przywoływać, bo komputer będzie nawiedzać regularnie. To zapadło w pamięć.
Jednakże tekstura tej postaci nigdy nie istniała w grze. Żaden plik nie pokazuje obecności Steve'a z białymi ślepiami. Autor chce nam udowodnić, że nie kłamie, jednak robi to po zrobieniu cięcia i odpaleniu innego nagrania. Następnie pokazuje, że nie ma wgranych żadnych modów.
Więc od razu mówię, że to nie jest żaden serwer. To teraz w tab wciskam, no oczywiście niedowiarki nie uwierzą, że tab wciskam, ale wciskam tab. Jestem naprawdę W szoku. Dobra, jesteśmy na moim pulpicie, szybko teraz wbijamy w procent.
Jednakże to nie jest żadnym dowodem. Dlaczego? Mógł je usunąć pomiędzy odpaleniami kolejnego nagrania. I wychodzi na to, że jesteśmy znowu skazani na wiarygodność osoby, która mówi, że widziała prawdziwego Herobrine'a. Warto wspomnieć, że za każdą wersję Mojang w liście zmian zawsze wpisywała usunęliśmy Herobrine'a. Jednak na dziesięciolecie pierwszego zauważenia postaci z białymi ślepiami lista zmian dla wersji 1.16.1 nie miała w sobie wiadomości o usunięciu tej anomalii. Herobrine może teraz czaić się w twoim świecie, a ty nawet o tym nie wiesz. Oczywiście czysto teoretycznie. Pamiętajcie, że to mógłby być też zwykły żart, tak zwane mrugnięcie okiem w stronę starych graczy. W ogóle według ciebie to jest mit, czy w końcu prawda, czy mógł kiedyś istnieć ten Herobrine faktycznie, czy kompletnie nie wierzysz w to?
Kurde, ciężko powiedzieć, bo nie wiem, czy ja mogę o tym mówić, bo są, wiesz, jakby jak są mody, które go dodają, ale na czystym Minecrafcie nie wiadomo, czy on istnieje, ale też nie może być tak, że po prostu wziął się znikąd, bo jednak skądś ludzie o nim wiedzą, a raczej nie pojawił się tak, że każdy o nim nagle wie, kto gra w Minecrafta, a ktoś sobie po prostu powiedział, że zobaczył Steve'a z białymi oczami, który mu nawiedził komputer.
Też, wiesz, nigdy nie było tak naprawdę tekstury, a każdy mob teksturę ma. Bodajże nawet aksolotle, które mają inne kolory, mają różne tekstury, o ile mi się dobrze wydaje. A idąc tą logiką, to tak naprawdę w plikach gry powinna być też tekstura, no właśnie Steve'a z białymi oczami. Ja osobiście nie wierzę. Podsumowując, debata na istnienie Herobrine'a w grze Minecraft jest złożona i trudno jednoznacznie stwierdzić, czy ta postać była prawdziwa, czy nie. Istnieją relacje graczy, które sugerują, że Herobrine faktycznie istniał. Oficjalne stanowisko twórców gry jest przeciwne jego istnieniu. Bez konkretnych dowodów trudno jest wydać jednoznaczny osąd w tej sprawie. Herobrine pozostaje zatem jednym z największych tajemnic i mitów w grze Minecraft. A czy wy wierzycie w Herobrine'a? Napiszcie w komentarzu, zostawcie łapkę w górę i suba i widzimy się w następnych filmach.